Cześć! W poprzednim odcinku pokazywaliśmy, jak umyć z zewnątrz moje Infiniti. Dzisiaj zajmiemy się wnętrzem samochodu, pokażemy, jak zadbać o poszczególne elementy, jak je wyczyścić. Jestem w Expert Gloss Detailing i wraz z cleantech i foen zabierzemy się za mój samochód. Co będziemy robić na początku?
Zajmiemy się tapicerką skórzaną w Twoim samochodzie, plastikami oraz szybami. Wyczyścimy, zaimpregnujemy.
No i na końcu wybierzemy odpowiedni zapach, żeby ładnie pachniało w moim aucie.
Tak, dokładnie.
No to dobra.
Nakleimy sobie teraz taśmę, żeby zobaczyć efekt przed i po. Za pomocą szczoteczki możemy sobie dokładnie wyczyścić tutaj boczek na drzwiach. Inside Cleanera oczywiście stosujemy do wszystkich tworzyw sztucznych we wnętrzu auta. Produkt jest gotowy do użycia bez ścieńczenia. I teraz zbieramy sobie cały produkt na mikrofibrę. Widzimy, ile nam Inside Cleaner zebrał.
No dobra, tą część mamy czystą, wyschła już.
Tak, po czyszczeniu Inside Cleanerem możemy sobie nanieść interior dressing. Bierzemy sobie na aplikator troszkę produktu i tak, i konserwacji plastików.
Czyli to już jest ten, tak, produkt do nabłyszczania i już taki, właśnie, daje nam ten efekt końcowy.
Daje efekt też antystatyczności. Zawiera też filtry U V, przez co ten plastik będzie cały czas żywy, nie będzie nam płowiał.
To teraz ja przejmuję pałeczkę, mam zestaw do skóry, do czyszczenia. Zobaczmy, co tu jest. Pewnie nie powinienem tak robić, bo teraz mi wypadną te wszystkie rzeczy na podłogę, ale trudno. <laughs> No dobra, i tak muszę poprosić Rafała, żeby mi powiedział, co do czego służy. Rafał, pomocy.
Tutaj mamy produkt Leather Cleaner. Nim będziemy czyścić skóry za pomocą pianowniczki, której mamy tutaj właśnie w zestawie, i szczoteczki.
Aha. A tu?
Później naniesiemy Leather Protector, czyli odżywkę do skóry.
Fajnie.
I tu mamy gąbeczkę do nakładania odżywki, a tutaj mamy do ścierania cleanera mikrofibra.
Kurczę, mamy kompletny zestaw, bierzmy się do pracy. Rafał czyści skórę. E, oczywiście samochód został wcześniej odkurzony. E, pamiętajcie, żeby zawsze przed czyszczeniem skóry najpierw porządnie odkurzyć samochód. No rzeczywiście tutaj jak wytarłeś, to widzę, że ta strona wygląda już dużo lepiej, jest matowa, nie błyszczy się, wygląda tak bardziej świeżo, a tak naprawdę jeszcze nie nałożyliśmy odżywki.
Ściągniemy taśmę i standardowo porównamy sobie efekt pół na pół.
Nie, no tutaj od razu widać różnicę, jest mega, mega bardziej nawet przyjemne dla oka, widać, że jest taka świeża, fajna i matowa, dokładnie.
Powierzchnia jest bardziej matowa przede wszystkim. Po wyczyszczeniu fotela nanosimy sobie odżywkę Leather Protector.
No, Rafał, muszę Ci powiedzieć, że profeska.
Na razie wcieramy produkt, on sobie odparuje
Mhm.
i zrobi nam taką powłokę na fotelu.
Fajnie.
Widzimy właśnie, jak on teraz odparowywuje. Zaraz nam się utworzy warstewka. Bartek, mamy jeszcze kolejny produkt do skórzanych elementów. Jest to Leather Q D. Czyści, impregnuje, taki produkt dwa w jednym do bieżącej pielęgnacji. Natomiast jeżeli mamy zaaplikowaną odżywkę na fotel, on nam jej jak gdyby nie zmyje, nie naruszy. Także też jest bezpieczny do tej odżywki. Jak nam się coś wyleje, czy coś się przybrudzi, możemy sobie spokojnie tym produktem przecierać.
Czyli jak mamy... Mhm. Tym. Super.
Wszystkie elementy skórzane, typu boczki, kierownica, yy, gałkę zmiany biegów, fotele, tak jak to wcześniej robiliśmy.
Kiedy już ogarniemy sobie wnętrze, warto zabrać się za szyby. Mamy też do tego specjalny środek.
Tak, jest nim Glass Cleaner. Użyjemy sobie go do umycia szyb, aby były czyściutkie, przejrzyste i nam też nie parowały.
Środkiem pryskasz od razu na szybę i wycierasz, czy, czy na...
Tak, użyjemy do tego dwóch mikrofibr. Pie-, y, są to mikrofibry gładkie, gofrowane tak zwane, y, z zawiniętym takim splotem, żeby były po prostu, nie mogą być y, z dużym włosiem, ponieważ nam zostaje to na szybie później.
Mhm. Mhm. Rozumiem.
No to co, spróbujemy.
Psikamy.
Ten produkt też fajnie odparowywuje, jak widać. Nie jest to tak, że jest takie uderzenie, tylko on nam zostaje chwilę na tej szybie, że mamy czas na zmianę na drugą mikrofibrę, żeby sobie po prostu dotrzeć bez problemu.
Mhm. Fajnie pachnie. Rzeczywiście bardzo szybko i sprawnie Ci to poszło, jestem pod wrażeniem. Zawsze jak y, pamiętam czyściliśmy szybę, to gdzieś tam jakieś drobne mazy zostawiały, a tutaj rzeczywiście odpowiedni dobór produktu i właśnie materiałów, które użyłeś, mikrofibry, sprawiły, że naprawdę efekt jest jakby pożądany bardzo szybko, także Wy teraz też już wiecie, jak to zrobić.
Bartek, widzę, że wybrałeś zapach Boss z linii Unique.
Wiadomo.
Pokażę, w które miejsca zaaplikować zapach, żeby utrzymywał się jak najdłużej. Pierwszym może być dywanik. Psikamy go siedem razy. Natomiast drugim materiałem może być podsufitka.
Mhm.
Też siedem razy sobie psikniemy.
Spoko.
Jeszcze fajnym sposobem jest popsikać sobie pas, ponieważ przy wyciąganiu wzbudza nam się ten zapach i tak.
Mhm. Jak ruszamy pasem, nie?
No dobra, a jak często powinienem stosować yy, zapach?
Przez pierwsze siedem dni, siedem razy, aby utrzymywał się przez miesiąc.
Okej. Czy mogę na przykład sobie popsikać tym zapachem na deskę rozdzielczą?
Nie, nie powinniśmy, ponieważ perfumy zawierają alkohol, co nam może to tworzywo uszkodzić. Na skóry też nie powinniśmy. Jeżeli mamy materiałowe fotele, możemy spokojnie je popsikać. A jeszcze Ci pokażę jedno fajne miejsce, w które możemy zaaplikować perfumy.
Okej, to idę z tobą. O, do bagażnika, tak?
Tak, możemy bez problemu sobie tutaj zaaplikować. Tutaj też mamy spód materiałowy, więc jak najbardziej też.
No rzeczywiście jest to fajne miejsce. Teraz zapach będzie nam przechodził też do wnętrza auta.
Tak, dokładnie.
No podoba mi się to rozwiązanie. Myślę, że to też jest fajna alternatywa dla zwykłych zawieszek, które jednak zawieszasz, wyciągasz z woreczka i na początku intensywnie pachną, a później to coraz bardziej spada.
Tutaj możemy sobie dozować praktycznie kiedy chcemy, jak chcemy.
Dokładnie, jak mamy potrzebę, możemy sobie to popsikać we wnętrzu auta i mamy ten zapach, który lubimy.
Dokładnie tak. Chodź, pokażę Ci jeszcze. Mamy dużo więcej zapachów.
O, no to dawaj.
Wybierzesz sobie.
No rzeczywiście tutaj półeczka wygląda zacnie, trochę tego jest.
Tak, aby ułatwić wybór perfum, posiadamy cztery kategorie. Jest to Unique, Sweet, Fresh, Intensive. Yy, nawiązujące do natury. Tutaj mamy na przykład wood. Yy, następnie tak, do motoryzacji mamy nawiązanie.
Tutaj jakaś szachownica widzę. Mhm. Tutaj jest mój boss.
Tak, tutaj mamy bosika.
Jakiś japoński, kurczę, klimacik widzę też.
Yy,
No wygląda fajnie.
dokładnie. Możemy spokojnie te perfumy używać też yy, w domu czy w mieszkaniu, jak najbardziej.
Zwłaszcza, że jak ktoś chce rzucić palenie, to jest no smoking. <laughs> Ten zapach, który aplikowaliśmy do mnie, to wybrałem właśnie Bossa.
Dokładnie tak.
Fajne rozwiązanie. Powiedziałeś, że też mo- mogę tego używać w innych wnętrzach, więc to też jest ciekawe, że ten zapach może podróżować ze mną i być zarówno w aucie, jak i w domu, w różnych miejscach, w których jestem. Albo z kolei na przykład w domu mógłbym sobie dać nature, czyli taki zapach natury i mieć coś innego, więc ten duży wybór mnie zadowala. Muszę sprawdzić jeszcze na pewno, jak długo ten zapach wytrzyma. No i na pewno obiecuję Wam, że zrobię taki test. Będę używał tego zapachu w aucie przez siedem dni i na moim Instagramie zdam Wam relację z tego, jak ten zapach się później utrzymywał. No i na tym kończymy pielęgnację wnętrza. Dzięki, Rafał, za to, że przekazałeś mi wskazówki, jak dbać o samochód i jakich efektów możemy się spodziewać. A teraz zapraszam Was na konkurs. Środek w moim aucie jest już czysty i pachnący, więc to jest dobry moment, żeby przejść do konkursu. W komentarzu pod postem konkursowym, który znajdziecie na profilu cleantech na Facebooku, odpowiedz, jakie marzenie spełniłeś ostatnio. Nagrodami są produkty cleantech i foen, które wykorzystaliśmy w odcinku.
Bartek, widzę, że wybrałeś zapach foen y, Boss z wersji...
Wiadomo.
Z wersji...
Zdekoncentrowałem go.
Ja te... No, dobre, no. Nie, z linii.